Miłości,
Która runiesz na ofiarę.
W gładkim Cieplicach, gdy rozniecisz czary.
Kroczysz
Po morzu i wśród chat pasterzy.
Ni Bóg,
Nie ujdzie tego nabałem.
ani śmiertelny.
Kim władasz wreszały.
Za twym podmuchem to winy.
Urok wystrzela zwycięsko spod powiek.
Dziewicy sięgnie praw i majestatu.
Moc Afrodyty, co przewodzi światu.
A i ja nawet, chociaż wiernie służę, prawie się w duszy na ukazy burzę, a boleść serce mi rani, bo straszny widok uderza me oczy. Do wszechpłonącej Antygona kroczy, ciemnej Hadesu przystani.
Antygonę prowadzą na stracenie. Bohaterka wygłasza pożegnalny lament, tak zwany komos. Antygona odchodzi w przeświadczeniu doznanej niesprawiedliwości. W roli Antygony wystąpi Małgorzata Szwadzka.
Bez łez, bez przyjaciół, bez pieśni weselnej, w ostatnią mą podróż już kroczę. Nie ujrzą już słońca me oczy. Nie wolno nań patrzeć śmiertelnej i nikt nie zapłacze z mych miłych nad straszną czeluścią mogiły. Grobie, ty moja weselna komnato, wieczne spoczynku więzienie, więc oto idę do swoich, których już tak wielu więzi wśród cieniów zmarłych Persefona. Z nich ja, ostatnia, w największym męczeństwie, odchodzę, zanim los życie me przerwał. A gdy tam przyjdę, o wierzę w to mocno, przyjmą mnie wszyscy jako swą najdroższą. Ojciec i matka i brat mój kochany. Jam to po śmierci wam ciało obmyła, ubrałam, Bogom złożyłam obiaty. I teraz biorę tę zapłatę za to, żem pogrzebała ciebie, Polinejku. Lecz kto ma rozum, uzna czyn mój zbożny. Bo gdybym matką była, miała dzieci, lub gdyby mąż mój umarły tak leżał, może bym kary tej na się nie brała, gwałt czyniąc władzy. Czemu śmiem tak mówić? Bo żyć bym mogła dla innego męża, innego dziecka zeń straciwszy pierwsze. Lecz kiedy ojciec i matka mi pomarli, Brat mi się żaden więcej nie urodzi. Dlatego cześć twą przeniosłam nad wszystko. Lecz Kreon uznał to za czyn zbrodniczy, za czyn zuchwały, o najdroższy bracie. Kazał mnie pojmać, wygnać stąd przemocą. Choć młodam jeszcze, choć męża miłości i dziatek uczuć nie zaznałam wcale. Lecz opuszczona przez przyjaciół, biedna, za życia jeszcze idę w świat umarłych. Jakież to bogów prawo przekroczyłam? Jak więc do bogów wzniosę jeszcze oczy? Kogo na pomoc wezwę, skoro zbożny czyn spełnić pragnąc, zostałam bezbożną? Nie! Jeśli bogom to właśnie jest miłe, to niech w cierpieniu poznam, żem zbłądziła. Lecz jeśli błądzą ci tutaj, to niech kaźni takiej doznają, jaką mnie skrzywdzili. O kraju Teb, ojczysty grodzie i wy, bogowie w naszym rodzie, już mnie prowadzą, już bez zwłoki. Popatrz, senacie Teb wysoki, na mnie, ostatnią z cór twych królów. Jak za swój święty czyn wyrokiem niesprawiedliwym ginę w królu.
Nad szczęścia błysk, co złudą mar, najwyższy skarb, rozumu dar. A wyzwie ten, niechybny sąd, co bogów drży i wali rząd. I ześlą oni swą zemstę i kary na pychę słowa w człowieku. I w klęsk odmęcie rozumu i miary w późnym nauczą go wieku.